I będziemy... O, co dalej? A i że posolić jeszcze nie muszę, dobra. Dzień dobry, dzisiaj chcę Wam pokazać przepis na w pełni naturalny sos pomidorowy do makaronu spaghetti i zapewniam Was, że taki sos jest dużo zdrowszy, dużo smaczniejszy niż ten w proszku czy w słoiku, więc im mówimy nie. Do przygotowania naszego sosu będziemy potrzebować następujących składników: pomidory, papryka, cebula, pieczarki, przyprawy, oliwa i makaron spaghetti. Jeżeli chodzi o dokładne proporcje, to będziemy potrzebować 7 pomidorów, jedną dużą paprykę, jedną średnią cebulę, około 200-250 g pieczarek, przyprawy, oliwa wedle uznania. Gdybyśmy robili ten sos zimą, wówczas lepiej byłoby użyć pomidorów konserwowych, natomiast teraz możemy użyć jeszcze pomidorów świeżych. Przebieg prac będzie wyglądał następująco. Na początku sparzymy pomidory, aby usunąć z nich skórkę. Następnie drobno posiekamy pomidory, paprykę, cebulę, pieczarki. Na patelnię wrzucimy pomidory, paprykę i cebulę. Pieczarki podusimy osobno w garnku. W takim razie zaczynajmy.
Wszystkie składniki mamy już pokrojone i teraz na patelnię wrzucę pomidory, posolę je, następnie dodam paprykę i cebulę. Cebulę warto trochę wcześniej posolić, aby ona nam zmiękła. Tutaj chodzi o to, aby zredukować pomidory do pięknego, gęstego sosu i robimy to bez użycia tłuszczu. W tym natomiast garnku będę podduszał pieczarki. Na początku dodam trochę wody, zanim one puszczą własny sok. I pieczarki także warto na początku trochę posolić, aby one szybciej puściły swoją wodę. Sos pomidorowy doprawię bazylią, oregano i pieprzem grubo mielonym. Oto gotowy sos. Dodałem już tutaj pieczarki i też wlałem trochę oliwy. Teraz będę gotował makaron i nakładamy. Tak wygląda nasz sos z makaronem spaghetti. Mam nadzieję, że mój sos będzie Wam smakował. Życzę smacznego. Dziękuję za obejrzenie filmu i do zobaczenia następnym razem.